Miło widzieć tak dużo widzewskich twarzy, nie tylko z Łodzi, ale z całej Polski, można powiedzieć to śmiało. Witamy wszystkich, brawa dla każdego, kto się dzisiaj tu pojawił, brawa dla was, widzewiacy. Przede wszystkim witamy osoby, które popierają nas w walce o stadion, na czele z naszym prezesem Sylwestrem Cackiem. O tym, ile osób wspiera naszą inicjatywę, możecie przeczytać na naszej stronie widzew kropka net. Jest tam dobrych kilkadziesiąt nazwisk i co ważne, te nazwiska są prawdziwe i oni wiedzą, że są na tej liście.
Witam serdecznie panią prezydent i dziękuję, że wyszła do nas tutaj pani prezydent. Myślę, że to jest taki moment, w którym naprawdę być może ja przyjmę tę propozycję oczywiście każdej godziny, którą zaproponowałem dzisiaj pani prezydent, od razu umówimy się na środę. To jest już czas w tej chwili na konkretne działania, dlatego że nie mamy tego czasu nie tylko z powodów takich, że już minęło tyle lat, ale z takich powodów, że coraz bardziej zacieśnia się, zacieśniają się przepisy licencyjne. Za dwa lata nie będziemy mieli gdzie grać zupełnie, nie dostaniemy licencji, jeżeli nie będzie tego stadionu. Natomiast ja, tak jak napisałem w dzisiejszym liście, jeżeli dostanę od pani prezydent przeprowadzone analizy finansowe, na pewno się do, dobrze do nich przygotuję po to, żeby, po to, po to, żeby znaleźć strategię win-win, a nie, czyli dwóch zwycięzców, a nie jednego zwycięzcy. Myślę, że musiało tak się stać, że musieliśmy publicznie troszeczkę podyskutować, żeby wszyscy zrozumieli, o czym będziemy mówili. Ale myślę, że to jest najwyższa pora, żeby w dobrym tempie też zamknąć te wszystkie negocjacje. Mam też nadzieję, że to jest ostatnia demonstracja w sprawie stadionu, stadionu Widzewa na Widzewie, a następna będzie otwarcie stadionu na Widzewie.
Dziękujemy wszystkim! Kibice Dumą Widzewa!